Witam Was. Takich obiektów jak ten, który teraz widzicie, sfilmowałem w ostatnim tygodniu kilkanaście. Ale do rzeczy. Dziś jest pierwszy dzień wizyty Obamy w Polsce. Pojechałem do centrum, stanąłem na Marszałkowskiej, e, obok metra i kierowałem kamerę w stronę hotelu Marriott, gdzie e, właśnie przebywał Barack Obama. Po kilku chwilach śledzenia nieba złapałem ten obiekt mniej więcej po lewej stronie hotelu Marriott. Zobaczcie ten obiekt jeszcze raz. Za chwilę zobaczycie mapkę poglądową, gdzie i jak go uchwyciłem. Muszę Wam powiedzieć, że mam teraz inny obiektyw, trochę mniej przybliżający, nastawiony na nisko przelatujące obiekty. Żeby wy, wyeliminować drgania, musiałem kupić po prostu o mniejszej ogniskowej obiektyw i jak się okazuje, opłaciło się. Zobaczcie teraz mapkę poglądową. Tutaj jest ulica Widok w dole, a po prawej stronie. Więc tak, tu gdzie jest czerwona strzałka i kwadracik stoję ja. Tu gdzie jest niebieska linia, to jest tor lotu tego obiektu. Kończy się zygzakiem nad ulicą Widok i tam mi e, znika. E, długość tego przelotu to jest około sześćset metrów. Za chwilę cofniemy się kamerą wstecz. E, znalazłem takie ujęcie, które pokazuje e, właśnie teraz jesteśmy nad ulicą Widok. Po prawej stronie mamy stary Uniwersal i po lewej domy towarowe Centrum. Zobaczcie, tutaj mamy Hotel Forum, dawny, teraz Novotel. To jest niebagatela około pięćset do sześciuset metrów, który ten obiekt przebył w kilka dosłownie sekund. Hotel Polonia, cała ściana na Alejach Jerozolimskich i Marriott, gdzie właśnie w tym momencie przebywa Obama, ponieważ ja za nim przyjechałem dokładnie z Nowego Światu i, i ten, zobaczcie teraz ten obiekt w kilku powtórkach, a ja wam powiem, co, co jeszcze mam dla was w następnym filmie z wcześniejszych dni. Ten film dałem tylko dlatego, ponieważ dzisiaj jest wizyta Obamy i to jest na gorąco obiekt sfilmowany. No chyba nie macie żadnych wątpliwości, że mógł być to ptak, jakiś, jakikolwiek owad, samolot, satelita czy cokolwiek. No, ktoś, kto ma pojęcie o filmowaniu, wie, że nie ma takiego obiektu, czy to zwierzęcego, czy naturalnego, który by pięćset metrów przebył w ciągu kilku sekund zaledwie.
Zresztą to widać po szybkości jego, po, po szybkości przemieszczenia się na tle chmur, jaką prędkość zawrotną ma. A muszę powiedzieć, że moja kamera widzi w podczerwieni i gołym okiem byście tego obiektu po prostu zwyczajnie nie zobaczyli, nawet wątpię, czy byście go dostrzegli w lornetce, gdybyście prowadzili tego typu obserwacje. Ale do rzeczy, moi mili, nastawiłem się od kilku dni na filmowanie nisko przelatujących właśnie takich małych obiektów, ze względu na to, że już kilka takich sfilmowałem niechcący nad swoim podwórkiem na Saskiej Kępie. Zastawiłem się na nie na ulicy Zielenieckiej i mam takich obiektów jak ten około ośmiu, dziesięciu. Nie wiem, czy wszystkie wam pokażę, bo niektóre są mało wyraźne, ale mam e, tak szybko przelatujące obiekty, że e, tylko muszę zrobić ten film i w następnym filmie zobaczycie wszystkie te moje, jeszcze może jutro pójdę na polowanie i coś dokręcę, bo chcę wam pokazać, e, że na niskich wysokościach latają obiekty wielkości wróbla, może czasami gołębia, piłki do ping-ponga czy piłki do tenisa z zawrotnymi prędkościami. I chyba po tym filmie i po tych, które wam w następnym filmie pokażę, nie będziecie mieli najmniejszych wątpliwości, że nad Warszawą, a nie wiem jak jest nad innymi miastami, zasuwają tego typu nieznane obiekty. No, powiem wprost, ja jestem coraz bardziej pewny, właściwie jestem pewny, no co ja będę ukrywał, no jestem absolutnie pewny i przekonany, że to są jakieś prawdopodobnie bezzałogowe obiekty pochodzenia nieziemskiego, no po prostu, no. Wykluczam absolutnie jakieś tajne technologie wojskowe, wykluczam jakieś innego typu, tego typu historie. Po prostu mówiąc krótko, mamy nad, w naszej rzeczywistości przeloty obcych obiektów, które, no widzicie, no co ja wam będę mówił, no. Po to wam to wszystko kręcę, żebyście widzieli i żebyście sami wyciągali wnioski, żebyście kupowali noktowizory i brali się za lornetki. Słuchajcie, następny film to będzie już film z tego typu obiektami, których w pigułce zobaczycie kilka, a nawet może kilkanaście. Wybiorę te najlepsze ujęcia i tylko cierpliwości zbieram materiał i zbieram czas na to, żeby ten film dla was zrobić. No to tyle mojego gadania. Także widzicie, mamy Obamę w hotelu Marriott, a nad Marriottem, nad alejami jerozolimskimi poiwania obcy obiekt latający z niebywałą prędkością, który gdzieś tam w stronę Pragi Południe sobie leci i Nowego Światu. Trzymajcie się, do następnego razu, hej.